Muszę przepakować sprzęty, ponieważ nie mieszczę się do walizki, a próbuję do Tajlandii wytargać kamerę, lampka jest, jest statyw taki malutki od Jacka Parrota, statyw na lampkę też nieduży, fajny. Mamy dźwięk. No i spróbuję zaraz to upchać jeszcze raz, tak żeby się jednak domknęła ta torba.
Bilet z Warszawy do Dohy i z Dohy do Krabi. I tyle, nie ma z powrotem, nie?
May I have your attention, please? Passengers traveling to Doha, Qatar Airways flight, go the ground staff at the gate number
To nie my.
Tym razem wstaniemy w końcu.
sixty-nine.
Ty powiedz, bo tu umiesz czekać na samolot.
Właśnie czekamy na samolot. Wydrukowaliśmy sobie tutaj bilety i będziemy czekać jeszcze czterdzieści minut w samolocie.
Mi nie działa, włącz mi. No bo mi nie działa, o to mi chodzi. Dobranoc.
Maharat chicken pies.
Chicken pies. Chodź, przesiadka. Tak się robi jazdę kamerową. O.
Nakręcony Marek nakręca Dohę. Idę do ciebie.
Banio, są chipsy. To są chipsy? Nie dostaliśmy chipsów, co to jest, Wiola?
To jest opaska na oczy.
A wygląda jak chipsy, przynajmniej tak.
Żebyś mógł spać, patrz. O, zapasowe
Wiola jest fanem korków.
Co to jest?
To wygląda jak na Mortusie. To są skarpetki. Chciałem takie skarpetki, zawsze.
Balsam do ust. O, jak fajnie, bo mi sobie przyda. A ty chciałeś umyć zęby?
No, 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 no. O, dziękuję.
Hello. <laughs>
Ciekawy jestem, czy coś tu widać. Nasz skuter ładny.
W sumie za skuter zapłaciliśmy dwadzieścia złotych za dzień.
Jak się otwiera bagażnik, pamiętasz?
Nie, nie pamiętam. Guzik jakiś był.
Kurde, nie pamiętam. Yy.
Więc skuter mało paliw.
To wynieść chłopaki
Na pewno nas taniej wyjdzie niż taksówki czy tuk-tuki.
Tuk, tuk.
A tu możemy jeździć wszędzie w sumie. Marek próbuje otworzyć, no ale niestety. Hotel wygląda mniej więcej o tak. Za osiemdziesiąt złotych za noc dwóch osób ze śniadaniem. I w sumie łazienka jest taka w miarę, a łóżko już klima, wszystko jest fajne. Jedynie łazienka może, mogłaby być lepsza, ale spoko. Dobra, udało się otworzyć, więc jedziemy.
Pokaż. Nic z tego nie będzie widać, pokaż. To musisz mieć przykręcone, bo ci się przekręciłaś.
A.
No tak to jest za jasno. Spoko, nieważne.
Dobra. Dobra, jedziemy.
To oprócz nas.
Tu jakaś droga się zaczyna. Dość.
Fajnie, ej, tu się kończy ta droga.
Nie, tylko już możesz jechać.
No ale tu już nie ma asfaltu.
Ale pokazywało, że można jechać skuterem.
Ja cię... Serio?
No.
Jak łapiemy gumę albo coś, przecież tutaj to jest... Patrz, jakie tu są po bokach palmy i wszystko. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł jechać tędy tam. Gorzej byśmy złapali jakąś gumę, chociaż tutaj... O, błoto. Nie, no nie przyjadę tędy, co ty?
Chyba jednak tam trzeba iść z buta. G P S nam pokazywał, że możemy jechać, ale chyba nie możemy. Także z dżungli wyjeżdżamy, bo jednak nie chcemy przebić opony.
No, trzeba tu będzie gdzieś zaparkować zaraz.
Patrz, tu jest woda. Takie domki na wodzie.
O, Oluś, dziękujemy za mapę, bo z mapy byłaby tragedia. Jest fajnie, w sensie szybciej ogarniemy. W skuterze oczywiście nie działa licznik, więc nie wiem, ile jadę na godzinę, <laughs> chyba że przez G P S a, to wtedy nam tam Wiola mówi, ile mniej więcej mamy na godzinę. Już yy, po tajsku pojechałem trochę pod prąd, ponieważ dwa razy zawracaliśmy, nie mogliśmy trafić w jedną dziurę, więc stwierdziłem, że podjedziemy kawałek pod prąd. Nikt nas nie strąbił, nikt nie zwrócił uwagi <laughs> i luz. Jedynie co trzeba na siebie uważać. Ej, idziemy nie zaparkować.
Dobra.
Bum, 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 bum. Pa, pa. Podejście dwa.
Podejście dwa na nogach.
Mamy spoko.
Pieseł się na nas patrzy.
Nie.
Przeciąga się.
No ale tu jest skrót. Więc idziemy tu, nie? Chodź.
Te mapy nas jednak nie prowadzą dobrze, w sensie mniej więcej wiadomo tylko co gdzie jest, ale...
Ale dziękuję, Woluś.
Tak, ale tak poza tym jest tyle małych dróżek, albo tam gdzie się gdzieś czego nie, nagle nie da przejechać, będzie jest hotel postawiony i niestety musieliśmy wrócić na główną i...
Ale jak kupimy internet z G P S-em, to pewnie nas...
No, a na razie idziemy z buta. Ale dużo fajnego, e, fajnych, e, dziwnych napoi. Ja wracam z całą kolekcją Red Bulli do Polski, nie ma szans, to jest po prostu zarąbiste, to jest pyszne, to jest raz. A tu są jakieś w ogóle dziwne napoje, też po złotówce jest nasze, złote trzydzieści dokładnie. O!
Bardzo dobry. Kupują sobie soczek za pięćdziesiąt pięć batów, czyli sześć złotych.
Z arbuza. Ja wiedziałem, że tak to się skończy.
Spotkaliśmy panią, która chciała nam dać masaż, ale w sumie sprzedała nam <laughs> wycieczkę, ale za sześćdziesiąt złotych, więc nie jest tragedia na cztery wyspy, a polecali nam, więc pojedziemy w poniedziałek.
sześćdziesiąt złotych od osoby.
sześćdziesiąt złotych od
A to co Wiola je, to właśnie nam jeszcze dali w prezencie. To są ananaski mega słodkie.
niby za darmo, ale jednak
Tak, ja wiedziałem, że tak to się skończy, jak tylko ta baba za- zaczepiła, no ale trudno.
może się jeszcze potargujemy, co ty na to?
This one the program include. We have hotel transfer, insurance, guide, mass snorkel, life jacket, food, drink and lunch.
O.
Siemanko, siemanko. Nie no dobra.
Nakręcony Marek!
<laughs> Tak. Ej, nie, jest tak. Zgolili nas z kasy oczywiście.
<laughs> Nie no!
A, ale to tak trochę...
Normalnie było tysiąc trzysta chyba, nie?
No to trochę w żartach, bo dostaliśmy jeszcze od pani matę na plażę w cenie i sobie teraz siedzimy.
I ananasa.
Yy, kolejna ananas, nie no, łącznie wycieczka z cztery wyspy, cały dzień z żarciem.
czterdzieści.
Yy, wejście do jakiegoś parku narodowego około stu złotych.
Stówę, no.
Było słońce, słońce i idą chmurki. No tutaj z drugiej strony jeszcze jest ładnie. dwadzieścia minut później lampa. No woda na bank ma około trzydziestu stopni, bo, bo nie czuć takiej wielkiej różnicy przy, przy wchodzeniu. Mam nadzieję, że mi telefon nie wypadnie. Gdzie pokazać?
Tą skałę.
Zaraz pokażemy skałę. No jest fajnie. Wygląda. Może telefonu nie zgubię.
Jezus, cudowny widok.
O, tak, tu jest małpa.
<laughs> Tu idź pierwszy.
Serio? Ej, ja się boję iść koło tego.
Dlaczego?
Tu małpa siedzi?
Ale nie mam jedzenia. Mamy ananasa, damy jej? Nie, przyjmij pewnie.
No. Cześć, małpko.
Cześć! Gdzie masz dziuciusia?
Ej, nie no, jest nie.
Nie no, piszę, żeby nie karmić, to może...
Tylko...
Ananasa bym jej dała. Poczekaj. O! Podoba się moja, moja torebka. Ona je ananas?
No to jest owoce, tylko ogólnie... Wyjmij ten obiektyw.
Jaki?
Ona już patrzy się na twoje te.
Ma dzieci, damy jej ananasa. Nie wyjmę obiektywu, no poczekaj.
Papa. Idzie druga.
O, to już idziemy.
Dlatego się ich nie karmi chyba. Nie mamy więcej.
Nie ma no.
Papa. Ej, wiesz co?
Dobra, nie karmi.
Nie, to dlatego się ich nie karmi. Gość powiedział, żebyśmy uważali na torby, bo nam z... dziabną w torby wszystko. Chciałem wyspę małp. To mam pełno małp.
Chcieliśmy wyspę małp, a mamy małpki.
Na swojej plaży w sumie. Jezu, ile jest.
Małpki. Piszę, żeby ich nie karmić. Chodź za nimi, chodź!
Au, uderzyłem się, ała.
Idziemy tu chwilę na plażę? Bo już nie zejdziemy.
Ogólnie to jest trochę stresujące, bo on normalnie... Się bałem, że mi... <laughs> Bałem się, że mi aparat wezmą, autentycznie, tak dużo ich było.
Ej, no, schodzimy tu chwilę?
Jak tu zejdziesz?
A, się nie zajdę. Dobra, idziemy dalej.
O, tu po drodze jakaś mini świątynia. Tam przeszliśmy.
Jak zejść? Normalnie, idziemy.
Normalnie.
Na jakiejś małej plaży, fajnej.
E. Jesteśmy na jakiejś małej plaży, no fajnie.
Nie zjemy tu, nie ma nic. Wszystko hotelowe. A jesteśmy głodni, ale mamy wodę.
Dobra, wracamy. Teraz znowu będą nas pewnie małpy atakować.
No, w sumie nie są takie złe. Przedtem był większy szok. Iskają się ładnie. Naprawdę trzeba koło nich wręcz przejść. Spoko. Te się iskają. Gdzie? Misiu, ona się patrzy na mnie. Okej.